Hej, cześć, siemanko ludziska, widzimy się na Krwawej Łaźni Werbin na 40 level. Wchodzimy sobie do środka magiem. Kogoś próbujemy złapać. Jest kanabis. A to walniemy. I zobaczymy, jak nam pójdzie. <clears throat> O, EQ ma ukryte, ale full lega to jest. Tu san... Boże. Czy ja zawsze muszę kogoś walnąć takiego... Ech. Super. Nie tego chciałem walnąć. Nie skojarzyłem, że to ten, co mi życzył powodzenia. Pozdrawiam was oczywiście. Bijemy kanabisa. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że wygramy. O, już mu dotyk raz tam. Ogłuch. No, muszę to wygrać. Muszę dotyk mi. Słaby. I. No nie, ogłuch. Ja już po R. Mu dotyk bił. Serio padłem. Dobra, super. To widzimy się niedługo palem żywy. Hej, cześć, siemanko, dzień dobry, dobry wieczór. <laughs> Przyszedłem ci poprzeszkadzać trochę. Co? No, bo ty mi zepsułeś filmik, to ja teraz muszę tobie. No, no. Ogień? Nie. No jak chcesz. Ja sobie teraz jeden palem, mam nadzieję, że nie padnę. O kurde. No, no, no. To no, całkiem może powiem ci, możesz mieć lepiej. Dobra, wbijam do środka ogólnie. <laughs> Kotem mi tu naszyjnik z delfinkiem pokazuje. Dobra. Kurde, nie wiem w jakim. Dobra, wbijam. Jestem w środku. John Cena tego nie bije. Paschielus jest i Dunes. Kanabis mi tam biega. Łapie kanabisa. Kto? A nie wiem, powiem ci, nie wiem. Dobra, mam tego. Klątwa na drugim niszczycielu. Unik. Dotyk mi się. Daję mu dotyk. Nie wiem, nie wiem. Nie mam czasu patrzeć.
Dobra, padł. Maga mi rozwalił, ale już palem już nie ma szans. Wszyscy się biją? Trzecia walka już u mnie jest. No mi też napisał nie łap i życzył powodzenia wcześniej. Koten masz OR. Tak dobrze idzie mu? Koten schował EQ. John Cena ma... Ta, nie, on ma takie, jakie pokazano, nie? No. No, no, no. Znowu tak. Dobra, potem tutaj tych bijemy gagateczek albo mroczny. No i tam... Ja, no nie wiem, ty, to, dobra, ty sobie walniesz, nie? Sobie Idunesa walnę. No ty z kogoś tam gagateczek, czy tam mroczny galiel. A z Idunesem zawalczę. Zobaczymy, kto wygra tu. John Cena czy Koten. Dobra, Koten wygrał, czekamy na tych dwóch. Dobra, Gagateczek wygrał. Dobra, to napiszę do Maximusa. Dobra, bijemy się z nim. Pięknie, dwa niszczyciele wlazły. Co? Bijesz się? Klątwa. O, mi dotyk MR. O, dotyk mówił. Co ogłuch?
Dobra. Wygrałem. <sighs> Okej. Okay. Tu będę sobie czekał na was. Powiem ci, że fajnie tym parkiem poszło. Te łapy dobre, powiem ci, nawet szybko kupiłem. Niby na te przeklęte, ale no, nie są złe. Kanabis dawaj do Roana po łaźni. Nie mam czasu, bo mi to błogo musi starczyć na następną łaźnię. Okej. To ja w ogóle mam nadzieję, że na moim filmiku będziecie słychać, nie? <laughs> Gdyby nie było tak jak w tamtym tygodniu. Nie no, zaznaczyłem, bo sprawdzałem. Nie wiem. Teraz co robimy? No jak chcesz, okej. Paschelus Maximus. <laughs> Taki znik sobie wziął. Pasachielus Maximus. Do powodzenia. <laughs> Powiem ci, że dobry jest kot. Magiem, jak walczyłem z nim, to zależy jak siadło, nie? Bo padałem z nim. Mieliśmy 50 na 50, zależy jak nam posiadało. No kurde. Kanabis, no dawaj do ranka, ty to jest dziecko. Boże, to debil. <laughs> Ogień zimno? Ja pierdzielę. Co? Kurde, nie spodziewałem się tego. No to super. Dzięki, zostawiłeś mnie.
Dobra. Chwila prawdy. No, dzięki. Ta. Klątwa u niego. Dotyk mu wbił. Czuję, że kotena pierwsza łaźnia dzisiaj. Jaki OR miał na ciebie? Dotyk mi siadł, jemu już, on już po R. Dobra. Wygrałem 91%. Pięknie. No ale ładnie koten, powiem ci już. Dobra. Dobra, odbieramy nagrodę. I mamy. W końcu. No, 10 600 PH. Serio? Ładnie. A chyba kończysz filmik, bo to już tak starczy. No kurde. Słabo. <laughs> Dobra. To jak? Wrzucasz? O. Dobra, to kończymy filmik. Dziękujemy za obejrzenie. Pozostawcie łapkę w górę, no oraz subskrypcję. Dziękujemy, na razie, cześć, siemanko.